Cześć, witam Was nrgeek w kolejnej recenzji. Dzisiaj mam dla Was recenzję gry Doom 4 chyba, no właściwie jest bez numeru, ale Doom 4 w wersji na konsolę PlayStation 4 i grę otrzymałem dzięki uprzejmości firmy Cenega. Powiem od razu tak, nie jestem jakimś wielkim fanem Dooma. Gdy pojawiła się pierwsza część, faktycznie stanowiła ona pewien krok do przodu względem Wolfensteina. No, grafika była o wiele lepsza, jednakże samo strzelanie do mutantów obcych w jakichś kosmicznych bazach nigdy mi za bardzo nie leżało i pod tym kątem w mojej opinii dla mnie Doom trochę pod tym, no, trochę dla mnie leżał, tak? Niemniej skończyłem oczywiście wszystkie części Dooma, ale nie mogę powiedzieć, że jakoś jestem fanatycznie nastawiony do tej gry. Bardzo miło natomiast wspominam deathmatche na lekcji informatyki w liceum, kiedy graliśmy 1 na 1 właśnie na mapkach w Dooma i ta ilość adrenaliny, która się wydzielała podczas gry sieciowej, to była niesamowita i oczywiście to było bardzo fajne doświadczenie. Natomiast Doom 1, nie mogę powiedzieć nawet, że on wprowadził jakieś rewelacyjne rzeczy, może poza tą piłą mechaniczną, która pojawiła się i która stała się takim jakby znakiem rozpoznawalnym serii. Parę broni oczywiście przeszło ma status kultowych, między innymi BFG 9000, który już był taką totalną maszyną zniszczenia, że tak powiem. Gdy wyszedł Doom 2, przyznam szczerze, że byłem bardzo zawiedziony. Dla mnie Doom 2 to była taka Doom 1,5, ponieważ tak naprawdę nie wprowadzał on nic nowego. Pojawiło się parę nowych potworków, 4 albo 5, nie pamiętam. Jedna nowa broń, kultowa też dwururka, no i oczywiście nowe mapy. To trochę mało, jeżeli chodzi o to, żeby to była jakby druga część. Dla mnie to było dokładnie to samo, co Doom 1, tylko dodano parę elementów więcej. Dzisiaj tego typu rzecz by chyba nie przeszła i raczej by to musieli wypuścić jako DLC. Natomiast Doom trójka wprowadzał sporo nowości. Doom trójka, który śmigał na fantastycznym silniku. Pamiętam pierwsze trailery z Dooma trójki, kiedy była taka scena, gdzie taki Nie wiem, stwór, nie wiem, to trochę tak jak pies, trochę jak taki dzik, wychodzi ze ściany i tam są takie rury były, które się tak odginały, on wychodził przez to. W czasie rzeczywistym odginanie obiektów to wtedy była spora nowość i to robiło wrażenie. Dodatkowo była jeszcze taka scena, kiedy ten stwór pożywiał się na jakimś nieszczęśniku i u góry była lampa, która się tak bujała, pokazując, jak fantastycznie działa oświetlenie i cieniowanie w tej grze. Natomiast Doom trójka jakby odcinał się od tych dwóch pierwszych części. Całość działa się na bazie na Marsie i była taka bardziej poważna. Te pierwsze części Dooma to była taka oczywiście gra była dosyć brutalna na tamte czasy, ale to trochę była taka, powiedzmy, rozrywka, no nie mogę powiedzieć, że wesoła, ale taka nieskrępowana. Natomiast Doom trójka bardziej uderzał w takie poważne tony. Całość działa się w bazie na Marsie, czyli całkowicie, absolutnie klaustrofobiczne lokacje, parę kiksów deweloperskich, między innymi to, że w pierwszych wersjach Dooma, potem zostało to naprawione w patchu, ponieważ gra była bardzo ciemna, nasz bohater miał latarkę, więc albo mógł świecić latarką, albo mógł strzelać. Nie można było tych dwóch czynności wykonywać równocześnie i to był dosyć spory problem. Tam się chyba Q przerzucało tą latarkę albo tabem, nie pamiętam, i cały czas właściwie strzeliłeś i latarą świeciłeś, czy trafiłeś. Niemniej jednak Doom trójka fajnie wypadał, tam było parę fajnych patentów, między innymi to, że można było czytać komunikaty bezpośrednio w czasie rzeczywistym na tych komputerkach, to też była nowość, to tego nie było wcześniej. I ogólnie sam pomysł, nawet tam jakaś fabuła była chyba z tych wszystkich części Dooma najbardziej rozwinięta. No i mamy Dooma czwórkę, który jest jakby hołdem dla dwóch pierwszych części Dooma. No i muszę przyznać, że wiele elementów zostało w tej grze zawartych, które pojawiły się w dwóch pierwszych częściach Dooma, aczkolwiek muszę przyznać, że jest to najbardziej docenią te elementy oczywiście hardkorowi gracze, którzy pamiętają tamtego Dooma, ponieważ gra w wielu aspektach jest niesamowicie archaiczna, to nie są te standardy, które są dzisiaj. Przede wszystkim gra praktycznie nie posiada fabuły. Znaczy ta fabuła tam jest, którą można sklecić w jednym, można powiedzieć w jednym zdaniu, czyli ktoś otwiera portal z demonami i my musimy go zamknąć. I to właściwie wszystko. Szkoda, że nie pokuszono się na jakąś ciekawszą fabułę, bo pokazano to na przykładzie Wolfenstein New Order, jak można fantastycznie wykorzystać markę przy okazji klepiąc po plecach starych fanów Wolfa, a dać fabułę spójną, ciekawą, która nakręca się cały czas i cały czas nam zależy na poznaniu ciągu dalszego. Natomiast tutaj się tego na to nie pokuszono, to jest taki właśnie typowo archaiczny shooter. I tutaj powiem od razu, że nigdy nie byłem fanem tego typu shooterów. To jest w postaci strzelanek, kiedy leci cała na nas masa wrogów. Aby tutaj podrzucić jakieś przykłady, to na przykład Serious Sam, Painkiller, Hard Reset. Te strzelanki nigdy mi jakoś nie podchodziły. Właśnie to jest taki typowy taki, można powiedzieć, generyczny shooter, gdzie masz iluś tam wrogów, którzy na ciebie lecą, a ty musisz strzelać. I Doom, ten nowy Doom w pewien sposób tą mechanikę wykorzystuje. Cała gra została podzielona na tak zwane areny, czyli przechodzimy fragment i mamy arenę, gdzie jest pełno wrogów. Pokonujemy wszystkich, znowu idziemy dalej, znowu mamy kolejną arenę. Podobny zabieg zastosowano chociażby w Gears of War, Judgment, też mi to nie do końca przypadło do gustu, ale pomimo to, że nie lubię tych gier i te mechaniki nie do końca mi przypadły do gustu, Doom ma jakoś to zrobione tak, że to naprawdę wkręca. Nie mogę powiedzieć, że to jest najlepsza gra, w jaką grałem, ale strzelanie jest niezwykle przyjemne. Zacznijmy od tego, że tak jak wspomniałem, już zamknijmy ten temat tych archaicznych elementów. Gra korzysta z tak archaicznych, no może nie z archaicznych, ale z tego już się całkowicie odeszło, czyli apteczki. Trzeba zbierać apteczki, trzeba zbierać amunicję, to może nie jest archaiczne, ale na przykład w grze całkowicie nie ma przeładowywania broni. Czyli jeżeli masz do strzelby, nie wiem, tam 50 naboi, to ani razu nie będziesz musiał przeładowywać tej strzelby. I ma to sens pod kątem właśnie samej mechaniki, ale o tym zaraz powiem później. Dodatkowo <laughs> absolutny element, który już całkowicie właściwie już został zapomniany, czyli zbieranie kluczy. Dla tych, którzy gimby nie znają, wyjaśniam, że wcześniejsze gry FPS, Wolfenstein, Doom, Duke, Dark Forces, wszystkie te z tych początków gier FPS miały coś takiego jak klucze bądź karty. No, na przykład klucze, tak, które były w trzech kolorach. Na przykład był czerwona karta, żółta i chyba niebieska, bądź klucze złoty, srebrny i brązowy. Ponieważ wtedy te poziomy były, poziomy w grach były dosyć rozległe, a wszystko wyglądało dokładnie tak samo, ponieważ to nie teraz te czasy, kiedy mamy naprawdę pięknie wymodelowane poziomy, ale wszystko wyglądało bardzo podobnie. Karty otwierały jakby nowe części danego poziomu i trochę pomagały, żeby się nie zgubić, żeby już ten obszar, który żeśmy wcześniej zwiedzili, żeby już został za nami, a wchodziliśmy w nowy obszar otwarty właśnie kartą. I tutaj te karty powracają, zbieranie kart. Myślę, że nie jest to akurat tak jakoś specjalnie uwypuklone jak we wcześniejszych grach, bo na przykład w Doomie na każdym poziomie miałeś do zebrania 3 karty, o ile dobrze pamiętam. Tak samo było w Wolfie. Nie było od tego żadnego wyjątku. Zawsze były 3 karty.
Tutaj myślę, że po części to dlatego, żeby przypomnieć ten fantastyczny system <laughs> kart, który był w tych wcześniejszych Doomach. Też to zastosowano i też to jest taki właśnie w pewien sposób archaizm. Dla wszystkich fanów klasycznego Dooma powracają wszystkie stwory z Dooma jedynki i dwójki. I tutaj byłem naprawdę zaskoczony. Począwszy od tych takich brązowych stworków, które rzucają kulami, po Cyberdemona, po takie te stwory różowe w postaci takich byków, po takich grubasy mających takie dwie wyrzutnie rakiet, one się chyba pojawiły w Doomie dwójce, szkieletory z rakietnicami na ramieniach, one też chyba były w Doomie dwójce, o ile dobrze pamiętam. Większość tych demonów odliczyła się tutaj. Mamy nawet kultowego, nie będę tutaj za dużo spoilerował, powiem tylko, że pojawia się też kultowy pająk z Dooma jedynki, który był końcowym bossem, chociaż tutaj w troszkę innej formie, ale też się pojawia. Powróciło oczywiście uzbrojenie, te najbardziej klasyczne uzbrojenie z klasycznego Dooma, czyli kultowa dwururka, która pojawiła się w Doomie 2. Mamy piłę mechaniczną, która pełni tutaj dosyć ważną funkcję i oczywiście ten największy karabin BFG 9000, czyli totalne już narzędzie zniszczenia. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy broni, zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Autorzy każdej broni dali dwa możliwe dodatkowe tryby strzelania, które możemy sobie wybrać. Polega to mniej więcej na tym, że mamy na przykład strzelbę, która strzela tradycyjnie ładunkami, ale możemy usprawnić ją i pod alternatywnym wystrzałem albo strzelba może wystrzelić taką serię 5 pocisków w bardzo krótkim okresie czasu, albo wystrzelić pocisk, który wybucha. I te elementy zostały całkiem nieźle pomyślane, bo na przykład przy takim Gatlingu możemy stworzyć taką właśnie wieżyczkę, przy działku Gaussa możemy stworzyć stacjonarne działko, ale które strzela naprawdę potężną wiązką energii i potrafi dwoma strzałami skosić największych motherfuckerów, także to zostało to dosyć fajnie pomyślane. Dodatkowo autorzy dali możliwość usprawnienia broni. Dla każdej broni, dla każdego alternatywnego strzału mamy 3 sloty, które możemy usprawniać. I po usprawnieniu tymi trzema już slotami mamy czwarty slot, który wymaga mistrzostwa broni. Niestety tutaj muszę powiedzieć, że trochę położyli sprawę, ponieważ te trzy sloty na samym początku dla każdej broni są praktycznie identyczne, czyli zwiększenie prędkości przeładowywania, zwiększenie prędkości ładowania się strzału alternatywnego. Najlepsze zostaje oczywiście na to ostatnia kulka, czyli to mistrzostwo broni, które faktycznie wprowadza pewną zmianę i ulepszenie danego strzału. Także tutaj to zostało troszkę w taki sposób chyba na szybko troszkę zrobione. Oczywiście nasz bohater może nieść cały arsenał broni i bardzo szybko mamy wszystkie możliwe bronie poza może BFG 9000, które dostajemy dosyć późno. Natomiast jeżeli chodzi o usprawnienia, możemy jeszcze usprawniać naszego Herosa chyba w 5 różnych pięciu różnych elementach. Każdy ma chyba po 3 sloty, teraz już nie pamiętam. I dodatkowo możemy jeszcze usprawniać zdrowie, pancerz i ilość niesionej amunicji. O czym to ja miałem powiedzieć jeszcze o tej. Aha, no i słuchajcie, te wszystkie elementy jakoś one się ze sobą faktycznie sprawdzają. Znaczy to wszystko razem jest tak złożone do kupy, że gra się w to bardzo, bardzo fajnie. Przede wszystkim niesamowicie cieszy oglądanie tych wrogów, których widziałeś w Doomie 1 i 2, żeby zobaczyć, jak zostali na nowo zaprogramowani, wymodelowani. Fajnie, fajny strzał, uśmiech dla fanów, taki naprawdę bardzo, bardzo pozytywny element. Natomiast to, o czym nie wspomniałem, to to, że, znaczy to, co wspomniałem na samym początku, że te wszystkie archaizmy miały sens, dlatego że znaczy te archaizmy pokroju zbierania apteczek, brak przeładowywania miały sens, ponieważ gra jest niesamowicie szybka. Jest to jeden z najszybszych shooterów, w jaki grałem. Bliżej mu troszkę do Quake Arena, gdzie naprawdę tam mecze były niesamowicie szybkie. I tak tutaj myślę, że starano się tą szybkość przenieść właśnie z Quake Areny i wyszło to naprawdę dobrze. Mariola, pamiętam, że patrzyła, jak grałem w jakąś sesję, oczywiście singla, i mówi, czy ty w ogóle widzisz, co się dzieje na tym ekranie, bo to wiecie, to jest błyskawicznie tam wszystko jest strzał, już skaczesz gdzieś. Jeżeli pamiętacie fantastyczny trailer Z3, gdzie nasz bohater robił tam całkowicie, absolutnie akcję, jakoś tam zeskakiwał, wykańczał wrogów, strzelał tu gdzieś, to gra jest na tyle przystępna, że po paru minutach sami będziecie takie akcje wykręcać i to jest fajne, że siadasz do tej gry i już wiesz, jak w nią grać. Nie musisz opanowywać dziesiątek przycisków, wszystko jest proste i to jest, muszę przyznać, że całkiem, całkiem fajne. Natomiast, tak jak wspomniałem na samym początku, gra na samym początku nie pokazuje tego, co najlepsze. Pokazuje poziom w bazie na Marsie, który jest strasznie nudny i te poziomy na Marsie w bazach kosmicznych są zazwyczaj takie generyczne i mało ciekawe. Natomiast zabawa się zaczyna, kiedy pojawi... I przyznam szczerze, zanim jeszcze powiem, że miałem taki spory taki niesmak, że mówię, o Jezu, znowu w tych bazach. Pamiętałem Dooma trójkę, gdzie tam wszystkie właściwie pomieszczenia wyglądały tak samo, jeszcze ta klaustrofobia. I trochę mi to przeszkadzało. Natomiast tutaj jest więcej może tych przestrzeni otwartych, ale nadal są to bazy na Marsie. Ale zabawa się zaczyna, kiedy po jakimś długim dosyć okresie przenosisz się do piekła, czyli do tego wymiaru piekielnego. No tam to już jest zupełnie inna bajka. Tam świetnie zaprojektowane poziomy, trochę mi one przypominały niektóre miejscówki z Brutal Legend. Naprawdę fajnie to wygląda i tam widać, że cała para poszła w te poziomy właśnie piekielne niż w te poziomy, które dzieją się w bazie na Marsie.
Natomiast jeżeli jesteśmy już przy poziomach, to powiem od razu, że gra na PlayStation 4 wygląda dosyć brzydko. Pojawiły się informacje, że Doom jest najładniejszym FPS-em, jaki do tej pory powstał, ale chyba na PC-tach. Niestety na PlayStation sporo pod nóż poszło grafiki, z tego względu, że gra ze względu na swoją niesamowitą szybkość musi działać w 60 ramkach na sekundę, bo inaczej to chyba by się nie dało w to grać. I faktycznie ilość klatek na sekundę praktycznie nie spada. Przy największych rozpierduchach utrzymuje ona stałe 60 klatek i jest to naprawdę potrzebne. No, koszt tego jest taki, że gra wygląda dosyć licho, no ale wierzcie mi, że w trakcie rozgrywki, kiedy gra jest tak szybka, że nie ma czasu, żeby zwiedzać i patrzeć, czy tam teksturka na kamieniu jest w wysokiej rozdzielczości, czy w niskiej. Nie ma na to czasu, bo ten kamień widzisz przez ułamek sekundy, jak się obracasz i już gdzieś po prostu biegniesz, także <laughs> to 60 ramek faktycznie dla tej gry było bardzo, bardzo według mnie wskazane. No i tutaj jeszcze dojdźmy do kolejnej rzeczy, ponieważ gra wzięła z takiego moda do Dooma, do tych klasycznych Doomów, czyli Brutal Doom, weszły wykończenia wrogów. Gdy oglądałem to na E3, zastanawiałem się, jak to wpłynie na dynamikę, ponieważ gra była dosyć szybka, a te wykończenia jakby zwalniały całe tempo akcji. Całe szczęście deweloper podkręcił tempo tych wykończeń, są one krótsze, są szybsze i wcale nie przeszkadza, także jak lecisz na łeb na szyję i widzisz, że komuś walisz wykończenie i już biegniesz dalej. To właściwie nie zwalnia tego tempa, nie spada to tempo akcji, to jest pozytywny według mnie aspekt. Jak działa to wykończenie? Gdy nasz wróg przejmie na klatę określoną ilość pocisków, zaczyna słaniać się na nogach i świecić na niebiesko. Gdy podchodzimy, podświetla się on na pomarańczowo i wtedy możemy wykonać cios wykańczający, czyli po prostu taki brutalny cios. I to jest fajnie zrealizowane, ponieważ te brutalne ciosy zależą od tego, z której strony podejdziemy naszego wroga i czy z dołu, czy z góry. Możemy na przykład skoczyć na niego i będzie zupełnie inny cios niż nakierujemy na przykład na łydkę. Także tych ciosów wykańczających dla każdego z demonów jest dosyć sporo i oglądanie ich sprawia niesamowitą frajdę, zwłaszcza że one są dosyć szybkie, także one nie zwalniają tempa akcji, widzisz i już lecisz dalej, tak? To zostało fajnie wplecione. Natomiast te same wykończenia mają pewien cel, ponieważ po wykończeniu wroga ręcznie dostajemy pewną ilość energii. A wierzcie mi, że tutaj energia bardzo szybko spada i zbieranie apteczek i wykańczanie wrogów jest pod kątem taktycznym bardzo istotne, ponieważ w przeciwnym razie no nie dacie rady, po prostu trzeba te wykończenia stosować.
Dodatkowo jeszcze wspomnę tutaj o tej pile mechanicznej, która pojawiła się i która była dostępna w dwóch częściach Dooma, czyli która umożliwia nam rozkrawanie wrogów na części. Niestety, zostało to jednak to dobrze pomyślane, żebyś cały czas nie biegał z piłą, ponieważ w momencie, kiedy podbiegniesz do wroga z piłą, też się włącza animacja wykończenia, jeszcze inna i całkiem jeszcze bardziej, można powiedzieć, brutalna, jednakże żebyś nie pokonywał wszystkich wrogów piłą mechaniczną, poczekajcie, abyś nie nadużywał piły w walce z wrogami, autorzy wprowadzili całkiem fajny patent, mianowicie trzeba zebrać paliwo do naszej piły. I tak te najprostsze demony zabierają jedną podziałkę paliwa, ale ci najwięksi to 3 albo 4. Także zazwyczaj jest tak, że tą piłę możesz wykorzystać na jednego wroga i potem długo, długo nie, ponieważ paliwo jest dosyć rzadkie, rzadko się ono zdarza, żeby je zebrać, także trzeba dobrze taktycznie myśleć, kogo tą piłą pokonać, czy raczej 5 cieniasów, czy jednego motherfuckera. I po pokonaniu piłą danego wroga z niego wypada cały wagon amunicji. Także też to ma taktyczne znaczenie, ponieważ jeżeli pokonasz wroga ręcznie, dostajesz energię, ale jeżeli piłą, to dostajesz amunicję. Także ma to też pewien sens. Odnośnie fabuły, no krążą powieści, krążą ogólnie historie, że jakaś ta fabuła tam jest, ale ja przyznam szczerze, że zupełnie mnie nie interesowała ta fabuła. Liczyło się tylko to, jak fajnie się strzela i jak fajnie pokonuje się kolejne zastępy wrogów, a sama ta fabuła gdzieś tam była, ale zupełnie mnie ona nie interesowała. No i słuchajcie, na koniec taki werdykt, co mam powiedzieć na temat tego Dooma. Ciężko powiedzieć, przyznam szczerze, ponieważ to nie jest gra, do jakich przyzwyczaiły nas dzisiejsze standardy, gdzie mamy całkiem niezłą fabułę, wiemy, po co walczymy i wiemy, o co walczymy, zróżnicowanie terenu. Tutaj tego nie ma. Tutaj masz właściwie bazę kosmiczną i ten wymiar piekielny i to wszystko. Nie ma tutaj niuansów typu przeładowywanie broni, ale wracają archaizmy w postaci apteczek. Także to wydaje mi się, że ta gra została głównie skierowana dla osób, które pamiętają klasycznego Dooma i chcą sobie zagrać w niego w nowej wersji. Dla nowych graczy myślę, że niektórym młodym graczom, którzy wyrośli na Call of Duty, Battlefieldzie, pewne elementy mogą tutaj przeszkadzać albo być niezrozumiałe. Na przykład dlaczego się nie przeładowuje broni, no goddammit, nie? Natomiast to jest taki, można powiedzieć, ukłon w stronę takich starych fanów dwóch pierwszych części Dooma. Dla nich też przygotowano bardzo fajne sekrety i to jest też fajny elemencik. Możemy zbierać takie figurki, które są takimi malutkimi jakby Space Marine z Doom 1 i Doom 2, ale fajniejsze jest to, że niektóre sekrety na poziomie, gdy otwieramy taką specjalną wajchą, otwiera nam się gdzieś drzwi i fragment poziomu jest zrealizowany w klasycznej grafice Dooma 1 i 2, czyli z bitmapami, z teksturami w niskiej rozdzielczości. Fajnie to wyszło. I jest, można powiedzieć, że to takie Jeżeli chcesz sobie to bardziej zwizualizować, to odpowiada to dokładnie temu poziomowi, kiedy Blazkowicz zasypiał w Wolfenstein New Order i przenosił się do pierwszego poziomu Wolfensteina. Także tutaj zostało to dokładnie tak samo zrealizowane. I muszę przyznać, że to było dosyć miłe, miłe zaskoczenie, kiedy udało mi się takie sekrety znaleźć. Patrzę, a tu grafika z Dooma jedynki. No super sprawa, muszę przyznać. Także tutaj też taki oczko w stronę fanów. Oczywiście tych smaczków dla fanów jest o wiele, wiele więcej. Znajdziemy na przykład w poziomie piekielnym truchło wroga, truchło bossa z części drugiej, mnóstwo nawiązań do innych gier, m.in. Skyrima, tak już wspomniałem wcześniej, Commander Keena, także to zostało, tych smaczków zostało tutaj całkiem nieźle wplecionych, ale koniec końców to są detale, to są jakby rzeczy poboczne, bo głównym corem całej rozgrywki to jest idzie ludek i strzela. I to jest właściwie cały sens tej gry. Cała inna rzecz, całe pozostałe elementy są gdzieś jakimś dodatkiem, który często nie ma aż takiego znaczenia. Główna idea to chodzi hipek i strzela, czyli tak jak trochę jak w Serious Samie. Także ciężko mi powiedzieć, czy polecić Wam tą grę. Mnie grało się naprawdę wyśmienicie, chociaż tak jak mówię, nie jestem fanem serii Doom i nie jestem fanem tych archaizmów, które w tej grze występują, ale to wszystko zostało tak jakoś sprytnie do kupy złożone, że nawet nie, że mi przeszkadza, ale cieszy. Cieszy Michę, cieszy Japę, bieganie, strzelanie, skakanie. To jest naprawdę fantastycznie tutaj to zrobione, aczkolwiek muszę przyznać, że nie wszystkim może ta gra podejść do gustu ze względu na te przeróżne archaizmy, które dla wielu mogą być nie do przełknięcia. Niemniej warta gra sprawdzenia, według mnie, fajnie mi się grało, kampania jest dosyć długa, singleplayerowa, także no, muszę przyznać, że dosyć dużo czasu spędzicie. Polecam grać na wyższych poziomach trudności, wtedy czuć ten ból i no ginie się dosyć często, muszę przyznać. No i na koniec jeszcze króciutka informacja na temat multiplayera, który odpaliłem raz i już więcej go nie włączę. Multiplayer opiera się najbardziej przeze mnie znienawidzonych najbardziej znienawidzonym trybie multiplayerowym, czyli deathmatch. Nienawidzę deathmatchy i zagrałem w to raz i mówię, dobra, starczy. Widać, że poszli w tą stronę właśnie klasycznego Dooma, szkoda. Bardziej lubię jakieś kooperacje, nawet jakieś fabularne kooperacje w tego typu grach, natomiast taki zwykły, tradycyjny deathmatch do mnie to niestety nie przemawia i no i nie powiem Wam na temat multiplayera, jeżeli chcecie się dowiedzieć o multiplayerze, musicie posłuchać kogo innego, natomiast z tego co wiem, wiele osób ten multiplayer odrzucił, więc głównie kupujecie tego Dooma dla single player, który jest według mnie całkiem niezły, ta mechanika naprawdę się sprawdza, wszystko jest płynne, szybkie, takie jak powinno być. No, to tyle. Pozostawiam to troszkę takiej sytuacji patowej, bo ani nie polecam, ani nie odradzam. Musicie sami się zdecydować, widząc gameplaye, czy chcecie w to zagrać, czy nie. Tak jak mówię, Szkoda, że nie pokuszono się na bardziej ciekawą fabułę, jak na przykład w Wolfensteinie, a wyszła z tego taki trochę generyczny shooter, gdzie chodzisz i strzelasz, tak? I to wszystko. Nieważne po co, nieważne na co, tylko że to strzelanie jest tak niesamowicie rajcowne, jak chyba w żadnej grze. No, to tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć!